Kolejny raz możemy śpiewać wesołe Alleluja. W tym roku tajemnica zmartwychwstania Jezusa może być dla Was, dla nas wszystkich szczególną okazją do tego, by wbrew nadziei uwierzyć nadziei. Jest to szczególny moment, by czynić dobro, nie poddawać się zwątpieniu, nie rezygnować, ale patrzeć w przyszłość, której ludzki wzrok nie dosięga. Chrystus swoim zmartwychwstaniem rozprasza wszelkie lęki, niepewność. Jest to też okazja, by nie poddawać się uczuciom nienawiści i zemsty, ale patrząc na chwalebne rany Jezusa zmartwychwstałego, z serca wypowiadać: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Życzymy Wam, by te święta były czasem odkrywania obecności Jezusa zmartwychwstałego, by każde spojrzenie na pusty grób wlewało w wasze serca nową nadzieję. Niech zwycięstwo Chrystusa nad śmiercią, grzechem i smutkiem pozwoli każdemu z was spojrzeć na siebie jak na zwycięzcę. Nie bójmy się żyć, nie bójmy się umierać. Z Chrystusem czeka nas życie wieczne.